Zadanie pierwsze. Firma przesyłkowa Wielpak korzysta z paczkomatów do samodzielnego nadawania i odbierania przesyłek przez klientów. Maksymalne wymiary prostopadłościennej paczki, którą można nadać za pośrednictwem tej firmy, wynoszą 38, 41 na 64 cm, a masa przesyłki nie może być większa niż 25 kg. W tabeli zapisano wymiary i masę czterech paczek. Które z tych paczek mogą być nadane przez paczkomat tej firmy? Wybierz odpowiedź. No dobra, no to patrzymy. Mamy tutaj zaznaczone, jakie są maksymalne wymiary. No to porównujemy póki co wymiary. No tutaj już można, o, rzuciło mi się okiem na masę. No i widzimy, że już trzecia opcja nie może być, bo masowo przekracza. No dobra, no to co dalej? Tutaj maksymalne wymiary, no to mamy 38, 41 na 64. No i widzimy, że pierwsza paczka przekracza w jednym wymiarze w tym trzecim wykracza poza 64, więc niestety, ale jedynka też nie może. No to popatrzmy na drugą. Pierwszy wymiar się zgadza, drugi się zgadza, trzeci się zgadza, więc jak najbardziej dwójeczka może być. No i patrzymy na czwartą. 26, 39 i 63. Masa też się zgadza, więc jak najbardziej może być. No to jest odpowiedź 2 i 4. Szukamy, czy jest taka. No i jest. To jest odpowiedź D.